Cześć, chciałem Wam zaprezentować dzisiaj nowy kijek, który jest ze mną już kilka wypadów. I <laughs> akurat mamy rybkę szczęśliwie, a to dlatego, że mamy tu brania dosłownie co minutę dzisiaj. I będzie można przynajmniej fajnie pokazać na żywo, czym ten kij się w ogóle charakteryzuje. Generalnie jest to Preston Ascension trzy przecinek dwa, taka nietypowa długość. Ja generalnie bardzo lubię takie długości nietypowe. Jest to kij przeznaczony bardziej do klasyka, do łowienia feederem klasycznym, bo jest on po prostu bardzo delikatny, miękki. W zestawie mamy szczytówkę pół O Z zero siedemdziesiąt pięć. Ja może tak pokażę, żeby było widać fajnie na, na tym ujęciu te ugięcie. O, jakbyś równo z wędką wszedł, jak to wygląda. O, tu mamy takiego kilogramowego karpika. Widać, jak to się ugina, naprawdę kijek jest miękki. No i tak jak mówię, szczytówki są bardzo delikatne. Ja go głównie stosowałem do łowienia feederem klasycznym w tym roku, ale bardzo też poszukuję takiej wędki miękkiej do metody, żeby zobaczyć po prostu, jak to jest. No i jest tak, jak widzicie, tej mocy ten kij do kontroli nad rybą jakoś specjalnie nie ma, ale na pewno minimalizuje sobie liczbę spinek tych rybek. Liczbę spinek, które mogę mieć w czasie zawodów, tak? Bo to ja generalnie go recenzuję, ten kij, jako taki kijek zawodniczy, przeznaczony właśnie do klasyka, czy do łowienia właśnie na metoda takich mniejszych rybek, nie jakichś tam ogromnych. W połączeniu z takim, zobaczcie, delikatnym kołowrotkiem mamy tu Daiwa L T pięć tysięcy. Ten zestawik jest naprawdę, naprawdę czuły. Szybko odbezpieczymy rybkę i Wam pokażę ten kijek, jak on wygląda. No bo pracę to już chyba widzieliśmy. On jest super do klasyka, naprawdę mega. I właśnie jestem ciekawy, kurczę, akurat nie mogę się tutaj z tym karpiem uporać. Ale właśnie do metody mnie on bardzo ciekawi pod właśnie względem takiego zawodniczego wędkowania. O, wypuścimy rybkę, żeby już był spokój. I co? Mamy naprawdę cienki, smukły blank. Sam kijek, może się uda pokazać jego szybkość z tą całą żyłką.
Dosyć szybko gaśnie. Przelotki mamy fajne, z dużym światłem. Tutaj plecionek nie ma żadnych problemów z plecionką. Jest to wersja trzy przecinek dwa do trzydziestu gram, o czym też właśnie to świadczy o tym, że ten kij jest naprawdę delikatny. Podoba mi się bardzo rękojeść, mamy tu spłaszczoną, lepiej to leży i stosunkowo krótką, że jak widzicie mi tu w niczym w operacji tutaj mi nie przeszkadza, dlatego mi ten kijek bardzo pasuje. Jeżeli chodzi o rzucanie, to tym kijem nie można rzucać mocno, on tego nie lubi. Nim trzeba rzucać na tyle, ile on chce, czyli tak jakby delikatnie, nie można mu dawać mocy, bo wtedy się dzieją złe rzeczy. On musi po prostu sam rzucić. Ten rzut musi być delikatny. Tu mamy czterdzieści metrów, podajnikiem trzydzieści gram, więc T C W trzydzieści gram, podajnik trzydzieści gram, plus zanęta, wiadomo, to jest więcej. Tutaj się nic nie dzieje. Ja oceniam ten kijek jako bardzo taki pozytywny, dający naprawdę sporo frajdy, energiczny, lekki. Mi bardzo on podpasował. Będę go stosował teraz przez jakiś czas w metodzie, choć nie sygnuję go raczej taką wędką typowo przeznaczoną do metody, ale uważam, że nie ma wędek jakoś tak do, do jakichś specjalnych sposobów łowienia, tylko do tego po prostu musimy dostosować wędkę, co my chcemy uzyskać. Ja chcę teraz mieć wędkę miękką, która mi nie będzie spinała tych małych karpików i po prostu taka mnie interesuje. A do klasyka to jest po prostu w ogóle bardzo fajne wędzisko, dające sporo frajdy. Tak jak mówiłem, pół O Z zero siedemdziesiąt pięć szczytówka. To, co w klasyku jest najważniejsze, to tutaj mamy w zestawie. Nietypowa długość. Wdzięczny kijek. Cenowo też bardzo dobry. Z tego, co się orientuję, on nie jest jakoś specjalnie drogi. Można gdzieś tam w promocji wyhaczyć. Całkiem w porządku. Ja już go mam chwilę, dlatego trochę więcej o nim mogłem już powiedzieć. Na pewno będę go cały ten rok użytkował i być może pojawi się też u mnie na filmie hit czy kit na koniec sezonu. Zobaczymy, co się po prostu z nim wydarzy, jak już przejdzie przez tą drogę takich już solidniejszych testów. To tyle ode mnie. Dziękuję.